Cześć, witam wszystkich w kolejnym odcinku. Dzisiaj zaprezentuję, jak stworzyć swój własny lokalny serwer całkowicie za darmo. Ok, jednak zanim zaczniemy, musicie pamiętać o tym, że serwer lokalny powinien służyć głównie do testowania pluginów lub do rozgrywki maksymalnie dla kilku osób, dlatego że maszyna hostująca dla tego serwera to wasz komputer. Dlatego po pierwsze, kiedy wyłączycie swój komputer, ten serwer również będzie wyłączony, a po drugie, czym bardziej obciążony będzie serwer, tym bardziej obciążony będzie wa- wasz komputer, więc też będzie wam się gorzej grało. Także jeżeli szukacie mm, sposobu, by stworzyć serwer dla, nie wiem, trzydziestu osób całkowicie za darmo, no to raczej takiej oferty nie znajdziecie, trzeba zapłacić, kupić V P S-a albo hosting, ale te tematy zostawimy na inne odcinki, a teraz przechodzimy do tego, jak stworzyć lokalny serwer. Zacznijmy od tego, żeby stworzyć sobie na przykład na naszym pulpicie folder o nazwie jakiej tylkokolwiek chcemy, czyli na przykład lokalny. Ja go tak nazwę, mówię, nazwa totalnie nie jest ważna. Następnie umieszczamy w nim plik start, jest to skrypt. Oczywiście podlinkuję Wam go w opisie. Zajrzymy jednak, co on będzie tutaj zawierał. Jak widzicie, prosta konstrukcja, dwie linijki. Pierwsza komenda jest to komenda uruchamiająca nasz serwer i co ważne, w zależności ile macie ramu, tyle możecie tutaj przydzielić. Jeżeli jest to serwer tylko jakiś tam testowy, no to na spokojnie taka dwójeczka jest bardzo optymalna, myślę. No i dwa giga ramu może być tutaj przydzielone. Jeżeli chcecie jeden, no to zmieniacie tutaj jeden. Jeżeli chcecie pięć, zmieniacie pięć, proste. Więc ja zostawię sobie dwójkę. No i zaraz jeszcze wrócimy do tego pliku, żeby pokazać Wam jedną rzecz. Oczywiście pause, żeby skrypt się wykonał. I tak to działa. Teraz bardzo ważna rzecz, którą musimy jeszcze umieścić w tym folderze. Jest to silnik naszego serwera. Ja umieszczę spigot jeden piętnaście jeden, natomiast to może być jakikolwiek inny silnik, może być to paper, może być bukkit, co tylko chcecie. Umieszczę Wam również w opisie link do tej stronki, gdzie pobieram tego spigota. Kiedy on się nam pobierze, zaraz sobie go tam wsadzimy. Ok, mamy już nasz plik na pulpicie, teraz możemy go przeciągnąć do folderu ze skryptem. Następnie zmieniamy jego nazwę na silnik, dlatego że nasz skrypt właśnie wywołuje do działania plik o nazwie silnik, dlatego te nazwy muszą być po prostu takie same. Teraz możemy uruchomić nasz serwer właśnie tym oto skryptem i wyświetla nam się taka informacja. Jeżeli mamy taką informację, którą wam teraz wkleiłem, ponieważ ja tego problemu już nie mam, no to znaczy, że macie problem z Javą i możecie zajrzeć w opis albo w prawy górny róg, ponieważ przygotowałem do tego inny poradnik, żeby już tutaj nie mącić. Jeżeli jednak macie taką informację jak ja tutaj, no to klikacie Enter. Nasz serwer zacznie się tutaj już ładować. Jak widzicie, powstał nam plik E U L A. Zamykam naszą konsolę. Hmm, oprócz E U L I oczywiście nam się utworzyło server properties i logs. Wchodzimy w E U L A i zmieniamy tutaj na true. Zapisujemy kontrol S lub tutaj plik um, zapisz. Zamykamy i ponownie odpalamy nasz serwer skryptem.
Ponownie klikamy Enter i czekamy, aż nasz serwer zacznie działać. Ok, w naszej konsoli pojawił się dość duży spam, ale tym się nie przejmujcie. Świadczy to o tym, że w naszym folderze zostały stworzone pliki, został wygenerowany świat i tak dalej. Także jeżeli macie wszystkie pliki, możemy przejść już do momentu, w którym wejdziemy sobie na nasz serwer. Jednak przedtem nie wiemy, jakie on ma I P, więc wchodzimy sobie tutaj w nasz start, wpisujemy C M D. Otwieramy prawym przyciskiem myszy, uruchom jako administrator. Akceptujemy i tutaj w linijce wpisujemy ipconfig. Klikamy Enter. No i mamy tu I P. Oczywiście ja swoje zamazałem, dlatego że nie chcę, żeby ono tam gdzieś poszło w internety, więc teraz kopiujemy sobie to nasze I P, kontrol C lub prawy przycisk myszy e, i możemy przejść do naszego Minecrafta. Jesteśmy w Minecrafcie, możemy kliknąć Add Server, a następnie wkleić nasze I P. Jak widzicie, serwer działa, ma on dwadzieścia slotów, ma on mod T D E Minecraft Server. Oczywiście to wszystko możemy skonfigurować w tych plikach, ale o tym może stworzę inne odcinki. No i teraz możemy śmiało wejść na nasz serwer. Jesteśmy na serwerze, jak wpiszemy version, to wyświetli nam się spigot jeden piętnaście jeden, czyli dobrze wszystko działa. No i jak możecie tutaj zobaczyć, w konsoli mamy również informację, że wszedłem na serwer, więc oczywiście wszystko funkcjonuje jak powinno. Mam nadzieję, że poradnik się spodobał. Piszcie koniecznie, jakie poradniki odnośnie pluginów serwerów Minecraft mam jeszcze zrobić. No i co? Mam nadzieję, że zostawicie jakiś pozytywny komentarz, łapkę w górę. Trzymajcie się, cześć, cześć, cześć!